Przypomnę, że te cztery podstawowe źródłowe pokusy, one są związane z absolutnie naturalnymi, podstawowymi potrzebami człowieka. Potrzebą jedzenia, potrzebą posiadania czegoś, żeby mieć poczucie bezpieczeństwa, potrzeba godności, uznania tej godności, bliskości, intymności, bliskiego kontaktu z drugim człowiekiem. No, tylko w takiej przestrzeni człowiek naprawdę żyje. I teraz nie, nie ma tutaj w, w tych, w tych dziedzinach zła jakby z istoty swojej. Problem zaczyna się od tego, co jest najważniejsze. Tutaj są kluczowe słowa Pana Jezusa. Nie można służyć Bogu i mamonie. Oczywiście mamona w tym momencie, bożek pieniądza, jest symbolem świata i wszystkiego, co na świecie. My żyjemy na świecie, więc musimy używać także mamony w tym sensie pieniądza, także wszelkich dóbr, jakie tutaj zdobywamy, to relacje, które mamy z bliźnimi, one się realizują w tym świecie. Ta bliskość, czy, czy także to, że mamy jakieś posiadłości, czy, czy uzyskujemy jakąś godność, władzę, sławę, to wszystko się dzieje na tym świecie. Tylko jest pytanie, co jest na pierwszym miejscu. Jeżeli to samo nas fascynuje, jakby w tym momencie zapominamy o Bogu, zaczyna się problem. I zaspokajając te podstawowe potrzeby nasze, jeżeli koncentrując się na nich, oczekujemy, że one nam dają szczęście, dają nam poczucie spełnienia się, realizacji, czy to będzie przez zaspokojenie swoich potrzeb naturalnych w sensie jedzenia, smaków różnych, czy przez to, że będziemy zdobywać majątek, czy przez to, że sławę zdobędziemy, władzę, znaczenie, czy przez jakieś intymności tutaj realizowane na różny sposób. Jeżeli się koło tego koncentrujemy i tutaj próbujemy odnaleźć siebie, to wcześniej czy później doświadczymy tego, że to nas nie jest w stanie zaspokoić. Tak już jest, że my stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, mając to tchnienie Boże w sobie, nie jesteśmy w stanie w pełni zaspokoić się tym, co należy do tego świata. Częściowo nas to zaspokaja, ale nie daje nam pełnego zaspokojenia. Po prostu my się na tym świecie nie mieścimy. Nie mieścimy się tutaj w tym świecie. Niespokojne jest moje serce, Boże, póki nie spocznie w Tobie. To klasyczne zdanie świętego Augustyna z Wyznań jest tutaj takim wyznacznikiem. I to Czy chcemy, czy nie chcemy, cokolwiek byśmy robili w różnych konfiguracjach zaspokajania tych wszystkich podstawowych potrzeb, i jeżeli się na tym koncentrujemy, zapominając o tym, że to wszystko ostatecznie daje nam Pan Bóg i jest to jakimś wielkim darem od Niego, ale szukając w samych tych rzeczach swojej realizacji, tak czy inaczej to się kończy tym, co byśmy nazwali ogólnie frustracją. I ta frustracja wyraża się takimi dwoma następnymi złymi myślami, namiętnymi myślami, gniewem i smutkiem. Właściwie obie te namiętne myśli zawierają sobie złość czy gniew. Tyle, że gniew jest zwrócony na zewnątrz, to inni są winni temu, że ja nie jestem spełniony, że nie osiągnąłem to, czego, co powinienem osiągnąć, nie zdobyłem tyle, ile powinienem zdobyć. Inni mi przeszkadzają, inni, inni są winni, bo mi zabierają, czy, czy nie dopuszczają mnie czegoś. Albo gniew i złość idąca do wewnątrz, która powoduje jakieś zakompleksienie, złość na siebie samego, jestem nieudacznikiem, do niczego, do niczego się nie nadaje, to wszystko jest bez sensu i tak dalej. To są właściwie złość ukierunkowana na zewnątrz i, i do wewnątrz. Zwykle jeżeli koncentrujemy się na tych namiętnych myślach, zapominając o tym, że one są tylko i wyłącznie czymś, dzięki którym, dzięki czemu my mamy żyć dla Boga, ze względu na Niego, ukierunkowaniu na Niego, tylko koncentrujemy się na tym samym, ostatecznie lądujemy w przestrzeni tych myśli, tych namiętnych myśli, które nas niszczą. Gniew i smutek.